Piotr, nie obraź się za kolokwializm, ale zapytam tak. Gościu, jak ty to robisz? Przecież od jakiego czasu, dłuższego już czasu, praktycznie nikt z tobą nie może wygrać.
Nie, no nie przesadzaj. Myślę, że jest fajnie i trzeba to doceniać oczywiście, ale też nadmiaru zadowolenia nikt nie lubi, więc a tym bardziej sport. Także spokojnie, sezon jest długi. Na razie jest ok, wygrywamy mecze drużynowo, to jest najważniejsze oczywiście. Myślę, że jeszcze jest potencjał większy w tej drużynie i gdyby tak wszystkie rakiety odpalić, to będzie dobrze.
Wyścig z Nickim Pedersenem, kiedy Niki się przewrócił po twoim ataku, przeszło przez głowę taka myśl, że możesz zostać wykluczony, no bo myślę, że tak zdrowo, rozsądkowo każdy patrzący na tą sytuację widział, co zrobił Duńczyk.
No
Mam na myśli to, że po prostu się położył.
jakby wiesz, spojrzał na mnie kątem oka i zawrócił w lewo. Wiesz, już miałem takie sytuacje i ostatnio mnie w ogóle sędziowie tyle wykluczali, że nawet jak nie było mojej winy, chociaż ja na to tak patrzyłem, wiesz, no punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, jak to mówią, <laughs> natomiast obawiałem się tego, bo zrobił to taktycznie i całkiem mu to wyszło. No ale sędzia uważam, że podjął dobrą decyzję. Co ja mam innego powiedzieć, nie? No raczej nie powiem, że nie, a dwa, że takie sytuacje uważam zdarzają się i tutaj sędzia Krzysiu Mejze bardzo dobrze spojrzał na to po żużlowemu, że tak powiem, bo z naszej perspektywy to jest w ogóle, wiesz, no wszedłem szerzej, później ustawiłem się w krawężnik i jechałem już swoją linią, a to on zawracał, tak? I w którymś momencie już był pół motocykla za mną, więc położył mi się na koło i tyle, ale on tak lubi, no. Ja spojrzałem na niego, czy jemu się nic nie stało, bo się zmartwiłem. <laughs>
Wcześniej między wami też troszeczkę ostro było, widziałem, że tam podszedłeś, zbiliście piątki mimo wszystko.
Kiedy pomiędzy nami nie jest ostro. Ja jak z nim jadę, generalnie też mu nie będę odpuszczał. On wozi wszystkich pod płoty i przedłuża prostą i utrudnia jak najbardziej jazdę. To ma tego świadomość już nieraz ze mną jadąc, że też no jakby nie będę mu odpuszczać i nie odpuszczam.
Patrzyłem między biegami, podchodziłeś, pytałem o to już Kacpra Worynę, ty też podchodziłeś do chłopaków, poklepywałeś, podpowiadałeś, coś widać, że ta drużyna żyje, ty odżyłeś po tym transferze do Włókniarza, co możesz powiedzieć o atmosferze w zespole?
Atmosfera jest dobra, bo mamy fajnych chłopów, że tak powiem tutaj po tutejszemu. Wszyscy są normalni. Tyle co możemy sobie pomóc, to staramy się pomóc. Tak jak na przykład Kacper mi tutaj w jednym biegu gdzieś tam hamował Maksia cały czas przy krawężniku, choć ta linia przy krawężniku i tak była najszybsza, więc jak on Kacper by się wyniósł gdziekolwiek, to Maksio by mu wjechał, bo był szybki też i zna ten tor.
Cały czas budujemy tą atmosferę dobrymi wynikami przede wszystkim, bo to jest podstawa, bo jak będą złe wyniki, to ciężko będzie na pewno dobry kontakt bo każdy będzie szukał, będzie mocno skupiony i wtedy naprawdę ciężko się rozmawia, jak nie ma takich rakiet w drużynie, które gdzieś tam mogą, wygrywają biegi i mogą coś podpowiedzieć. A mamy takich chłopaków w drużynie, że każdy jest w stanie każdemu pomóc i to widać tą chęć, także myślę, że wiesz, że trzeba spokojnie podchodzić jak do tej pory. Wielu nas już gdzieś tam, wiesz, widziało na dole tabeli, ale ja od początku cały czas mówię, że mamy taką drużynę, że możemy naprawdę powalczyć o wiele.
Super, bardzo Ci dziękuję, ogromne gratulacje i oby tak dalej.
Dziękuję bardzo.
Kacper, wielkie gratulacje za zwycięstwo i za Twój indywidualny występ. Efekt Twojej dobrej jazdy dzisiejszej to jest ta praca na treningach?
No na pewno nie opierdzielam się. <laughs> Cały czas czegoś szukamy, próbujemy. No, w ostatni mecz z Gorzowem coś już drgnęło, ale jakby cały czas brakuje takiej prędkości, którą bym chciał, powiedzmy, mieć. No dzisiaj warunki, powiedzmy, też jakby niesprzyjające ku temu, aby się tak w pełni odblokować. No zimniutko, znowu taka bardzo mocno nieżużlowa pogoda, że tak powiem, i takie niuanse i detale decydują o tym, czy ten motor jedzie, czy nie jedzie. I no to ciężkie zawody, natomiast myślę, że na pewno możemy być zadowoleni, bo idziemy w dobrym kierunku.
No właśnie to chciałem powiedzieć, że chyba idziecie w dobrą stronę, ty idziesz w dobrą stronę, bo zwycięstwo w IMP Challenge w Pile nie wzięło się przecież z przypadku. Co do meczu, spodziewałeś się, że dzisiaj będzie to, mimo wyniku dosyć wysokiego, że będzie to tak zacięte spotkanie?
Tak jak powiedziałem, no, mocno, mocno nieżużlowe warunki i takie, no może loteryjne nie, ale duże niuanse decydują o tym, czy ten motor przywieziecie na pierwszym miejscu, czy na czwartym, więc no ciężko jakby ocenić drużynę i tak na gorąco powiedzieć. Natomiast no, każdy ma sprzęt z górnej półki i każdy, powiedzmy, mniej więcej wie, w którą stronę iść, co zrobić, aby być szybkim i mimo tego, że przyjechał Beniaminek, to były męczarnie, więc no nie ma lekko, nie ma łatwych meczy i naprawdę ciężko o to, aby przyjeżdżać z przodu i No i tyle. No.
Mówisz dużo o niuansach, to właśnie taki delikatny niuans w 15 biegu zaważył, że Maksym Drabik cię wyprzedził?
A to był jeszcze ktoś inny chyba.
Rohan Tungén przyjechał ostatni, Maksym Drabik.
Jesper Knudsen.
Rezerwa taktyczna była. I Maksym Drabik pojechał za Jespera Knudsena.
No to dobra, to jak to... <laughs> Dobra, nie bijemy się. No popełniłem błąd po prostu, bo jakby no już powiedzmy gdzieś tą prędkość osiągnąłem, ale i tak samo w tym biegu 11 i w tym ostatnim biegu nie czułem się tak jak w 10 chociażby, gdzie tą prędkość potrafiłem budować i naprawdę było przyjemnie z przodu się ten motocykl prowadziło, a później niestety no te ścieżki się troszkę pozmieniały, no coraz zimniej, ta woda już w ten tor tak nie chciała wejść za bardzo i popełniłem błąd, chciałem temu motocyklowi dać trochę więcej prędkości, wjechać troszkę łagodniej w ten łuk, akurat ten jeden, w którym zostałem wyprzedzony i no to był błąd, no pilnowałbym krawężnika, to bym ten punkcik z bonusem dowiózł, natomiast tak jak mówię, no to był niuansik, jeden moment powiedzmy przedobrzenia i się przyjeżdża trzecim.
Być może ja teraz się pomylę, ale o ile się nie mylę, to było pierwsze spotkanie twoje przeciwko drużynie z Rybnika, której jesteś wychowankiem. Miało to spotkanie do ciebie szczególne znaczenie, czy nie?
Oficjalne spotkanie tak, no rok temu jeździliśmy sparingi. Szczerze, no to nie jakoś nie specjalnie się to odczuwało, powiedzmy tutaj w Częstochowie. Na pewno fajne zawody, fajnie, że Rybnik jest w Ekstralidze, natomiast jestem tu po to, żeby robić punkty i zdobywać je dla siebie i dla drużyny przede wszystkim, a na pewno fajne zawody będą też w Rybniku i to będzie się inaczej czuło niż tutaj. Tutaj to tak naturalnie przeszło.
To już tak na koniec widziałem, że między biegami podchodziłeś do chłopaków, którzy byli już ustawieni na polach do wyjazdu na tor. Podpowiadałeś, poklepywałeś. Widać, że żyjesz jako ten kapitan. Co możesz powiedzieć o atmosferze w zespole obecnie?
Kurczę, no trzeba sobie się tymi spostrzeżeniami wymieniać, tym bardziej, że no każdy gdzieś tam męczył się, no bo to możemy powiedzieć, że się każdy z nas męczył, nawet jeżeli te punkty tego nie oddają, to naprawdę były trudne zawody i pomimo tego, że ten tor trener robi z toromistrzami super powtarzalny, to ta pogoda mocno decyduje o tym, jak ten tor się zachowuje w trakcie zawodów i nawet jadąc z przodu ciężko było obierać ścieżkę taką, aby komfortowo dowozić te zwycięstwo, więc im więcej tych informacji mogliśmy sobie przekazać, tym lepiej. No nie wiem, czy dobrze doradzałem, czy nie, ale nawet każdy z nas jakieś te błędy popełnił i no, ciężko, tak jak mówię, w takich warunkach czuć się szybkim.
Dziękuję Ci bardzo i gratulacje raz jeszcze.
Dzięki.
Trenerze, przede wszystkim gratulacje za drugie zwycięstwo w tym sezonie, ale zapytam tak, odetchnął trener po tym spotkaniu?
No myślę, że wynik nie pokazuje tego, co się tak naprawdę działo na torze, bo mecz był strasznie trudny. Rywal się bardzo mocno postawił, chociaż mówię, ja przed meczem też ostrzegałem, że gdzieś tam żadnego rozluźnienia nie może być, bo jak trafią dzień, to pokazał mecz z Gorzowem, że naprawdę to jest bardzo groźna drużyna i trzeba się wystrzegać wszelakich błędów. Mieliśmy troszkę problemów, Jason troszkę problemów ze sprzętem i no, bez jednego z liderów to tak później troszkę idzie jak krew z nosa. Na szczęście pozostali udźwignęli, więc można być zadowolonym.
Pozostali, głównie przewodził im Piotr Pawlicki, no on jest ostatnio rewelacyjny.
Tak, oby do końca sezonu utrzymał taką dyspozycję, to będzie dobrze.
Wspomniał trener o problemach Jasona Doyle'a, czy możemy powiedzieć głośno, o co chodzi, bo coś tak słyszałem, że tu kwestia sprzęgła.
Cały czas gdzieś tam od tego meczu u nas tutaj z Gorzowem boryka się z tymi problemami, one się chyba nawet pogłębiają, więc dzisiaj już zdecydował się na podjęcie takich no, większych decyzji odnośnie zmiany tego, żeby no bo traci punkty i gdzieś tam nerwowo się robi, więc no musi się z tym uporać, bo wynik ucieka jemu przede wszystkim.
Tak jak trener powiedział, pozostali nadrobili braki punktowe Jasona. Powiedziałem o Piotrku Pawlickim, ale chyba trzeba też pochwalić Madsa Hansena, który najlepsze spotkanie w tym sezonie odjechał. Mimo tej początkowej wpadki można powiedzieć, że to był dobry mecz w jego wykonaniu.
Tak, ambitnie, walecznie do mety, później w końcówce już dobre starty, także cieszy progres Madsa, ale myślę, że to jeszcze jakieś tam możliwości większe są i mam nadzieję, że z biegiem czasu jeszcze dojdzie, bo myślę, że te wpadki w tych pierwszych biegach to u niego też trochę z nerwowości wypadają ze względu na to, że tu <laughs> jak mi wychodziła taktyczna, to akurat na jego bieg i tak troszkę może bardzo chce się spina na ten pierwszy bieg i stąd nie wychodzi, czy tam gdzieś może troszkę błędne decyzje, jeśli chodzi o ustawienia i stąd to wynika.
Trenerze, teraz przerwa. Mamy Grand Prix w Warszawie, liga nie jedzie. Jak zamierzacie wykorzystać tą przerwę i przygotowania do meczu z Falubazem?
Przerwa to jest tylko w lidze, bo my nie mamy przerwy, bo idą U24, DMPJ, ligi zagraniczne jadą, więc my jesteśmy w rytmie takim samym. Myślę, że spotkamy się na treningu dwóch przed meczem z Falubazem i będziemy starać się ponownie to wszystko poustawiać, bo przypuszczam, że takie temperatury jak dzisiaj za 2 tygodnie na pewno nie będzie i mimo że godzina podobna, to warunki będą atmosferyczne zupełnie inne.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz gratulacje.